Nie podszywać. Ja jestem szef wszystkich szefów.
<laughs> Witamy, capo di tutti capi.
Czyli cato de tutti capi, tak.
Capo di tutti capi, tak, dobrze.
Słuchamy ciebie, Krzysztofie. Zakładamy oczywiście, że ten telefon nie jest głupim żartem i traktujemy cię bardzo poważnie.
Żeby was...
Nie, nawet nam się podoba.
Także prosimy.
Tak, no.
Ten telefon chyba będzie bardzo poważny, mówiąc szczerze, bo mam dla was pewną wiadomość w formie cuknięcia, albo jakkolwiek chcecie sobie to zinterpretować. Może się najpierw trochę odkryję delikatnie.
Musisz się starać mówić wyraźniej. Niestety twój zmieniony głos, twoja technika zmiany głosu sprawia, że część słów znika. Mów troszeczkę wolniej i wyraźniej, prosimy.
Mhm.
I głośniej, bo jest przycicho.
No dobra,
Mhm.
żebyście wiedzieli, kim jestem, no to ja jestem tym kolesiem, z którym rozmawialiście i na Grunwaldzie w zeszłym roku, i w Głogowie. Miałem do was nigdy nie zadzwonić, ale okazuje się, że muszę do was zadzwonić, ponieważ chciałbym was prosić, żebyście tą kość pamięci, którą wam przekazałem z filmami, zdjęciami, z informacją o sobie, ponieważ macie taki klimat, że lubią was odwiedzać chłopaki z ABW, zabierać wam sprzęt i podczas waszej nieobecności również, więc ponieważ nasza współpraca trochę nie wyszła, więc chciałbym was prosić o to, żebyście tą kość pamięci zniszczyli, bo tak jak wam pisałem tam w informacji, są tam zdjęcia różne i ludzie, którzy no niekoniecznie powinno to wpaść w ręce służb, które niekoniecznie muszą się tym sposób
Ja nie wiem, Krzysztof, czy masz świadomość, co właśnie czynisz? Bo
No mam. Poproszę.
chyba nie do końca masz świadomość. Pozwól, że powiem, zinterpretuję to tak, jak ja to odbieram. Czynisz w tej chwili dosyć duże zamieszanie i spustoszenie w dwóch płaszczyznach. Po pierwsze, straszysz naszych widzów, że nas ciągle ktoś nawiedza pod naszą nieobecność. To jest pierwsza kwestia. A druga, jeszcze ważniejsza jest taka, że sugerujesz, iż my jesteśmy w posiadaniu jakiejś kości pamięci, która to kość pamięci ma być niebezpieczna dla ciebie i dla twoich przyjaciół, więc de facto sugerujesz Służbom, że należy nam właśnie zrobić nalot i nas przeszukać.
Bardzo przepraszam, źle to zabrzmiało.
Ja kompletnie nie mam pojęcia, o jakiej ty kości mówisz. Nie wiem, z kim mielibyśmy się spotkać.
Dobra, dobra, okej, dobra, okej.
Natomiast nie dobra, okej, posłuchaj, bo robisz popelinę. Ja nawet nie wiem, z kim rozmawiam.
Gwiazdorzysz.
Twierdzisz, że gdzieś się tam z nami spotkałeś i coś tam z tego nie wyszło.
Nie no, chwileczkę.
Wychodzi to na gwiazdorstwo, natomiast wpierdalasz na minę, bo ja nie wiem, o czym mówisz i przyjedzie teraz właśnie jakiś smutny pan z inną smutną panią prokurator i powiedzą, że proszę mi wydać tą pamięć, a jak nie, to zabierzemy wszystko, co mamy w domu.
Marcin.
Moim zdaniem zrobiłeś największą możliwą szkodę, bo jak za chwilę się okaże, że znowu nie będziemy mieli sprzętu, bo nam wszystko zabiorą, to będzie właśnie kurwa twoja wina.
Dobra.
I teraz rozumiem, skąd jest to zmienianie głosu. Może ty jesteś jakiś pierdolony Gaweł, kurwa, z Norwegii, albo jakaś inna dziwka, która chce nam zaszkodzić.
To bardzo...
Więc nie podobało mi się to zmienianie głosu i robienia szefa wszystkich szefów. Proszę cię, rozłącz się i spierdalaj. I tego typu chwyty to sobie możesz stosować w stosunku do swoich kolesi, a nie do nas. I to jest tyle, co miałem do powiedzenia. Żegnam ozięble i spuszczam cię. Nie dzwoń więcej. Kurwa, za chwilę mi zadzwonią i powiedzą, że wiesz, tą bombę, co ci przekazałem, to weź ją jednak zdetonuj, bo kurde, nie chcesz jej użyć, to wiesz.
Marcin,
Pokój takie gadanie w ogóle, pierdolenie.
7 listopada czy 6 listopada zeszłego roku zabrali wszystko, pewnie to też.
No i bardzo dobrze, ale wiesz, nie będę się tym przejmował, tak?
Powiedz to. No. Ale powiedz to.
Po prostu, nie, to jest Sancho chwyt poniżej pansa. To jest taki chwyt, że wiesz, ja tu mi zależy, mi na tym, na tamtym.
Ale powiedz to, że to już zostało zabrane. Ponieważ wszystko zostało wyczyszczone.
No zabrali w listopadzie, ale wiesz, no mam to w dupie po prostu.
Cały sprzęt.
Kurwa, co za zjeby jakieś. I to jest takie napuszczanie właśnie, ten sposób, tak? No ja tu w takiej trosce dzwonię, zależy mi, bo nie wyszła współpraca.
Ale powiedz, że wszystko zostało wzięte już.
Jaka współpraca? Jaka współpraca? Z kim współpraca? Jakbyś był kimś poważnym i poważnie nas traktował, to i by wyszła jakaś współpraca. A tak to chuj wie, co to miało być.
Dobra, koniec, było. Było.
Jest wyłączonych, przychodzisz czy nie przychodzisz.
No.
Kurwa. Wiesz, słucham, słucham, mówię, o czym człowiek pierdoli, tak? A tu jeszcze żeby było śmieszniej, jeszcze żeby było śmieszniej. Jakiś idiota, kurwa, na czacie pisze, znam tego człowieka, kojarzę go, no. Ja pierdolę, ja nie wiem, o co chodzi.
Co kurwa kojarzysz? Kojarzysz własną kupę, jak ją oglądasz, jak nakazuje Dobry obyczaj lekarski, żebyś oglądał własną kupę.
Ale Rafinurek pisze, że ktoś mógł zmienić głos, bo chciał coś przekazać z korporacji.
No.
Tak, w konspiracji, tak. Jakby zadzwonił, powiedział, słuchajcie, pracuję tu w takiej czy takiej firmie, albo na przykład korzystając z różnych... Zresztą gościu dzwoni z numeru angielskiego, jak go chce ktoś namierzyć, to go kurwa już namierzy, bo przecież dzwonił i zostawił po sobie ślad, tak? Ale to jest taka podpucha, to jest taka podpucha. Straszenie was, widzów, jak to jest niebezpiecznie, bo za chwilę zabiorą, zamkną i są rzeczy tajne. Kurwa, zabrali nam kilkanaście dysków, będą grzebali się w tym 20 lat, bo tam są same filmy, większość z nich wyemitowana, które nagrywaliśmy legalnie w terenie, ale zabrali to na dyskach, dlatego że ja nagrywałem, znacie nasze materiały wideo jeszcze z roku 21, 2, 3,
20, 19. Tak, tak.
19. Nagrywałem w bardzo wysokiej jakości. Pod naszymi filmami mieliśmy dziesiątki, jeśli nie setki zapytań. Marcin, czym to nagrywasz? Super jakość, fajnie wygląda. Więc rozumiecie, jeden kilkunastominutowy film był u mnie zapisany w kilkudziesięciu gigabajtach, bo nie dość, że w kilkuset nawet, bo robiłem zapis tego materiału wysokiej jakości. Do tego zawsze dorabiałem jakieś przebitki z drugiej kamery, zdjęcia. Renderowałem to w bardzo wysokiej jakości, więc gotowe filmy na przykład miały po kolejne kilka gigabajtów. I tego typu materiały zajmowały na dyskach bardzo dużo miejsca. To jest naturalne. Jeżeli robimy wysoką jakość, mamy dużo miejsca zajęte. I dlatego ktoś te dyski zabrał, przejął je sobie na swoje potrzeby, do swojego używania i będzie tam grzebał jak we własnej dupie do strony śmierci.
Nie będzie grzebał.
Nic tam nie znajdzie.
Nie będzie grzebał, bo już wie, że nie ma po co tam grzebać.
Tak. Nie, oni będą grzebać, bo taki dostaną Ale zaraz, dostaliśmy pismo, że zostało wydłużono kolejny rok, ponieważ
Nie, słuchaj. Jaki rok? Jaki rok?
o kolejny rok, Wojciech.
Jaki rok? 6 lat, kurwa, tam było napisane.
Ale ja mówię o tym piśmie, że wydłużyli o kolejny rok w sprawie jednego materiału. Jednego materiału. A za transkrypcję prywatny biegły sądowy zażyczył sobie kilka tysięcy złotych. No więc o czym my mówimy? A tam filmów są setki godzin.
Żeby tam chociaż jakaś fajna goła dupa była z cyckami. To by przynajmniej mieli jakąś radochę. A tak będą musieli oglądać nasze mordy, słuchać, co mówimy. Jest jeden tylko taki wpływ, że przez oglądanie i słuchanie uświadomią sobie, że kurwa siedzimy dupami gołymi na tym samym pierdolonym wózku i zapierdalamy w tę samą otchłań.
I to, że oni chwilowo są funkcjonariuszami jakiejś służby, nic kurwa nie znaczy, tak samo zostaną odpierdoleni jak i my.
I wiecie, to jest właśnie, to jest typowa robota operacyjna.
Tak.
Ona polega na tym, że gdybym nie miał odrobiny przytomności i refleksu, to powiedziałbym, że ważny telefon, zastanawiał się, kto to był, może mam jakąś pamięć faktycznie, może mi ktoś dał, nie wiem, kartę SD, pendrive'a, nie wiem, może płytę CD, tak? No i człowiek się zastanawia, co to jest. A jakiś idiota będzie siedział i powie w ABW na przykład i powie, no kurwa, jak gościu dzwoni, żeby usunąć, no to jest coś ważnego. Tylko
Wszystko kurwa zabraliście w pizdę, no.
gdyby gościu był kumaty, przede wszystkim nie robiłby tego na antenie, prawda? To jest takie podpierdalanie, podpuszczanie, no. Nie dzwoń więcej, powiedziałem ci, nie dzwoń więcej. I tak już zostawiłeś po sobie kakę i ślad.
Wyszedłem, że...
Gdybyś był normalnym człowiekiem, gdybyś był faktycznie jakąś personą ważną, kurwa, nie wiem, zajmującą się na przykład wywiadem, kontrwywiadem, jakimiś szkoleniami, przeszkolonym wojskowym, to byś, kurwa, miał świadomość, że tak się nie robi, a ty tak robisz, nie?
Wyszedłem.
Więc tyle na ten temat miałem do powiedzenia.
Zadzwoń do Bąkiewicza. Mu to samo mu powiedz, tak.
On od ciebie przyjmie.
Albo w ogóle zadzwoń do Dudy. Prawda?
Także żaden capo de tutto capi, tylko kapuś de kapuś. No. Już. Numer jest angielski, nie będę wam podawał. Bo odbierzemy kolejny telefon. Dobry wieczór, witamy i słuchamy, kto z nami jest.
Dobry wieczór, Andrzej, Kujawsko-Pomorskie.
Cześć, Andrzeju. A chyba już do nas dzwoniłeś, co?
Tak. Nie pierwszy raz.
Coś sobie przypominam. Tak. Witam cię, Andrzeju, dobry wieczór, słuchamy.
No to co ja tam chciałem powiedzieć, <clears throat> jak to świętej pamięci pani Agnieszka śpiewała, wrzesień piękniejszy był od sierpnia, nie?
Tak.
Tak, mamy piękniejszy wrzesień od sierpnia.
Tak.
No, tam pomijając pogodę, no chociaż faktycznie daje ładnie. <clears throat> No ja mam nadzieję, że każdy miesiąc następny będzie po prostu... Chodzi mi o to po prostu, żeby nie doszło do wojny. Tego chciałbym nam wszystkim po prostu życzyć, żeby...
Bardzo dobre życzenia, dziękujemy.
Andrzeju, Andrzeju, powiem ci tak.
Wojtek, to...
Nawet nie wiesz, jak bardzo zależy to od nas. Od nas, bo nasze obywatelskie nie.
Wiem.
A zwłaszcza od kobiet polskich to zależy.
Tak.
Kobiety, był taki moment, że kobiety w Rosji, w sowieckiej, doprowadziły swoimi protestami, przyspieszyły wycofanie się Sowietów z Afganistanu.
Ponieważ zaczęły się buntować baby. Baby się zaczęły buntować. I oczywiście nie był to bunt jakiś wielki, był bardzo duży, ale niewielki. Nie doprowadzono do eksplozji, ale po prostu ilość ofiar, które